Siemandero, siemandero, witajcie w kolejnym odcinku. Na dziś mamy przygotowaną premierę zdrapki Deluxe siedem, w której jest do wygrania pół miliona złotych. No i będziemy sobie szukać siódemeczek w czarnym kolorze albo w takim troszeczkę, powiedzmy, niebieskim. Na dzisiejszą premierę zakupiłem dwie sztuki. No a tutaj tabela z wygranymi od dziesięciu złotych do pół miliona. Zdrapiemy sobie zdrapkę i zrobimy zaległe losowanie konkursu. Także kto brał udział, to jeszcze chwila cierpliwości i zobaczymy, kto zwycięży. Zdrapiemy sobie zdrapeczkę, którą z numerem, a może z dwójeczką sobie zdrapiemy na początek i zobaczymy, co w niej się tutaj ukrywa. To lecimy z koksem. Tu mamy jedyneczkę, szósteczkę, piątkę, dziewiąteczkę, kolejną dziewiątkę, ósemeczka, szósteczka, jedyneczka. Coś to na razie nie, nie gada jak należy. Szósteczka kolejna, ósemeczka to nie, dwójka, piątka, ósemka, a siódemki ani śladu normalnie. Masakra. Piąteczka, cztery, dziewięć, trzy, trzy i chyba ostatnie jeden i cztery. Także siódemki ani śladu. No dobra, to zrobimy sobie, oddalimy i zrobimy sobie, że tak się wyrażę, losowanko. Tutaj mamy wszystkie osoby, które się zgłosiły. O, czekajcie, bo mi coś, jakiś kupon uciekł. Dobra, tu zrobimy to, wyciągniemy tego, a nie, tu są dwa. To jeszcze zmieszamy, a weźmiemy, o, może być ten. Dobra. To na kogo padło w tej edycji? Tam, taram, tam. Adam Grzyb. Także użytkownika zapraszam do kontaktu mailowego. Zobaczymy, jak szybko się uda ustalić szczegóły. Tak szybko wyślemy przesyłeczkę do Adasia. No i tu mamy kolejną sztukę. Zobaczymy, może ona będzie troszeczkę bardziej, że tak powiem, szczęśliwsza. No i lecimy z koksem. Co mamy? Czwóreczkę, dziewiąteczkę, dwa, pięć, kolejna piąteczka, cztery, osiem, sześć, trzy, dziewięć, trzy, dziewięć, jeden, jeden, osiem. Także tutaj nie zanosi się chyba na sukces. Dobra, ósemeczka, I dwie dwójki, dobra. Czyli, że tak powiem, o, mój drapak gdzieś upadł. Także dwie sztuki zakupione, dwie przegrane. No i na pocieszenie zwycięzca Adaś Grzyb, który wygrał w konkursie na siedemset subskrypcji. I zobaczymy, jak tam sytuacja będzie dalej się kształtować. Także to wszystko w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.